Siema, witajcie już w drugim odcinku naszej serii Minecrafta Hardcore. W poprzednim odcinku zdobyliśmy aż 3 łapki w górę. To jest ogromna ilość, jakoś, że ten kanał jest nowiutki. Więc dzisiejsza misja to zdobyć diamenty. Diamenty są zawsze na propsie. Każdy o tym wie. A więc ruszamy. Tylko najpierw włączę dźwięki. Nie zapominam je włączyć. Trochę bardziej. O, teraz może być. Idziemy sobie do cave'a. KW. I kopiemy sobie żelazko. Najpierw to wyłączę sobie autojumpa. Włączę to. O. Perfekt przygotowanie do odcinka. Pozbieraliśmy. Pozbieramy sobie węgiel. Widzimy już dużo rzeczy. To jest bardzo fajne. O, lawa. Muszę być ostrożny, bo to jest hardcore. To się może przydać. To jest woda. Wodę ja lubię. Trzeba się tutaj powoli skopać. Przy okazji nie zginąć. Bo tutaj powinno już być koniec. Nie, to jest prowadzi do samego końca. Kopiemy sobie żelazo, żeby zrobić sobie oczywiście secik. To jest bardzo fajny pomysł. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Teraz powinno dobrze. O kurde. Enchantowany łuk? Nieźle.
Kolejne żelazo. Chyba już mi stać na cały secik. Chyba tak zrobię. Zrobię sobie chyba secik. To, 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 to. Lapis! Na jakim poziomie? 18! Bo mogą być diamenty. Nie no, jakby były, to by było za łatwo. A może będą? Nie wiadomo. Na razie przyda się też żelazo. Już kończy się jedzenie powoli. Ale damy radę. Tak mi się wydaje. Dobra. Teraz poeksploruję trochę tą kopalnię. Albo nie. Pokopię jeszcze trochę żelaza. Widzisz? Muszę sobie zrobić kilof. Żeby wszystko było dobrze. Już powoli wyglądam jak jakiś żołnierz ukraiński. Nie cierpię mojego mikrofonu. Bo jest słaby. I chyba przestery robi. Ale nie wiem. O, łuk. Łuk zawsze na propsie. Pozbieram sobie teraz to. Czemu mi wyskakują takie osiągnięcia, tego nie wiem. Muszę sprawdzić coś. Czy to jest jedna kratka tego? Nie. Gdzie jest narw? Tutaj. Może będą diamenty. Fajnie by było mieć już diamentowy kilof. No praktycznie sam start. Ale tego żelaza tutaj jest. 1, 2, 3, 4, 5 tutaj.
Mogą być tu diamenty. Ale nie muszą. No właśnie. Jest szansa, że jest po drugiej stronie. No bo jednak nie przyda się ten blok dripstone'u. Tym razem film jest dłuższy. O kurde. Ewakuacja. Kurde, jakiś snajper. Kolejny łuk. Co jest grane? Jakieś szczęście mam dzisiaj. Nie wiem, czy nie jestem za blisko. Teraz powinno być dobrze. Ale tarczę zawsze trzeba mieć. Najważniejszy przedmiot w grze. No może nie w całej grze, ale jest przydatny. Sweet Dreams! Niepotrzebne mi to, bo i tak nie mam respawn pointa. Oczywiście jak zginę, to już się nie ma, że się odrodzę. Ale już jestem cały żelazny. Oczywiście celem odcinka jest znalezienie elementów. Tak wygląda miecz. Proszę bardzo. A więc gitara siema. Dobra, to idzie do śmieci. To sobie dam tutaj.
Au. I szkoda tego... O, zebrałem. Fajnie. Tak, nie potrzeba mi więcej. Można kowadło, ale to kiedy indziej. Wiem, że nic nie widać. Już to naprawiam. A. Że złoto się przyda na trady z piglinami. Ciągle jest ten napis Punch it to collect wood. Muszę chyba znaleźć drzewo. Nie cierpię tego. Po prostu nie cierpię. Przez cały odcinek teraz będzie ten napis Punch it to collect wood. Na którym poziomie jestem? 22. Nieźle. Kurde. Jeszcze się wygrałem walkę ja. <laughs> Jakbym umarł od niej, to by był po serii niestety. Ale skopię się po diamenty. Chociaż ten foodbar, chyba tak się to nazywa, nie wygląda tak ciekawie. Chociaż mam jeszcze mięsko. O, do przepalania. Dobrze, że jest takie coś w Minecrafcie, że można przepalać. No, zdziwiłbym się, jakby nie było. Błąkam się już tu i nie mogę znaleźć tych diamentów wrednych. O kurde.
Tutaj muszę zejść. Aby tu nie było lawy. Nie było. Na szczęście. Ten straszny dźwięk był. Dobrze się nie włączył zawał egza. Tak zwany. Dobrze. Naprawdę przez cały odcinek będzie ten napis. Punch it to collect wood. Ale mogą być tu diamenty. Spora szansa. Jest zapis. Jest duża szansa, że tutaj są diamenty. Chociaż jak jest na granicy czanka. O kurde. O, miałem farta. Nie mów, że tam jest south. Tu jest north. Teraz trzeba mieć szczęście. Od szczęścia zależy. Od szczęścia zależy. Teraz mi będzie ten gravel przeszkadzać. Oczywiście podczas odcinka nie umiem się wysłowić. Ale wszystko brzdęgoli ta lawa. Brzdęgoli, brzdęgoli. Są diamenty! Ale tylko jeden. Niestety.
Ale oto w tym miejscu zakończę ten odcinek. Nie był on też długi, ale chyba odpowiedni. Więc do zobaczenia jutro. Możliwe. See ya.